Cześć! Witamy ponownie w studiu P C Formatu. Jak widzicie, trochę tutaj u nas się zaniebieszczyło. A to dlatego, że mamy sprzęt, który nawiązuje do tej bardzo atrakcyjnej barwy skądinąd. SteelSeries Arctis siedem P plus Wireless. Pewnie zwróciliście uwagę na to, że opakowanie również jest niebieskie. A to dlatego, że te słuchawki są przeznaczone, przynajmniej w pierwszej kolejności, przynajmniej tak producent się chwali, do systemu PlayStation. Dlaczego PlayStation? Odpowiedź jest bardzo prosta. Te słuchawki są zgodne z systemem Tempest trzy D, który znajdziecie w najnowszej odsłonie konsoli PlayStation. Piątka z tymi słuchawkami zabrzmi tak, jak chcieli jej twórcy. Na PlayStation jednak się nie kończy. Te słuchawki są wbrew pozorom bardzo uniwersalne. Podłączymy je do PlayStation cztery, do PlayStation pięć. Nie wzgardzi nimi również P C. Ucieszą się posiadacze Nintendo Switcha, jak również telefonów z Androidem. Dlaczego? Popatrzcie sami. For Glory. Oczywiście całość utrzymana w niebieskiej kolorystyce. Zobaczmy same słuchawki. Folijki nam nie będą już potrzebne. Dominujący kolor to oczywiście biel. No, nazwa zobowiązuje, w końcu Arctisy, prawda? Zresztą, no umówmy się, każdy, kto zna choćby pobieżnie linię tych słuchawek, nie będzie zaskoczony takim, a nie innym kolorem barw. Biała obudowa, matowy, przyjemny w dotyku plastik. Klasyczna już dla SteelSeries budowa z napinaczem w postaci, no, takiej gumy. Zobaczmy, czy jest regulacja. No oczywiście, jest regulacja. Rzep pozwala bardzo szybko dostosować poziom naciągu tego napinacza. Cóż więcej można powiedzieć? Ha! Niebieska barwa wewnątrz nauszników, wnętrze napinacza. To wszystko wizualnie świadczy, że mamy do czynienia z produktem w pierwszej kolejności przeznaczonym dla konsoli PlayStation pięć, która oczywiście też jest biała, nie zapominajmy o tym. Muszle, przyjemna, miękka pianka, otoczona materiałem. No tutaj możemy w ciemno założyć, że w takim zestawie uszy raczej nie będą nam się pocić, nawet podczas wielogodzinnych sesji. A to, że możemy bardzo długo grać, wynika ze specyfikacji tychże słuchawek. Producent deklaruje trzydzieści godzin działania na pojedynczym ładowaniu. A co jeśli się rozładują? Świetna wiadomość. piętnaście minut na kablu wystarczy na kolejne trzy godziny grania. Szybkie ładowanie, no niezaprzeczalna zaleta tej konstrukcji, co tu dużo mówić. Mikrofon wysuwany. W razie potrzeby chowany. Tutaj też nie ma niespodzianek, Arctisy już od jakiegoś czasu stosują ten rodzaj mikrofonu. Z powodzeniem zresztą. Jeśli chodzi o samą budowę słuchawek, popatrzmy na to, co się znajduje na krawędziach muszli. Nie zabrakło oczywiście tutaj wyciszenia mikrofonu, regulacji głośności. Suwak działa w sposób płynny, nie ma tutaj żadnego terkotu, nie stawia on oporu. Ponadto mamy wejście dla okablowania U S B C, mini jack, tutaj dla tego kabelka jeszcze jeden porcik. Jeśli chodzi o drugą muszlę, wyłącznik i regulacja side tone dla mikrofonu. Przyzwoity zestaw, aczkolwiek żadnych niespodzianek nie ma. Ci, co znają poprzednie edycje tychże słuchawek, no, poczują się jak w domu. Popatrzmy, co jeszcze w opakowaniu jest. Okablowanie, sztuk trzy, ładowanie, przedłużacz. To jest chyba do podłączenia do pada. No ale zobaczmy. Najważniejsza część zestawu, nie licząc samych słuchawek, to ten mały dongielek U S B C. Jak widzicie, forma jest dość nietypowa, przynajmniej dla konstrukcji, które natywnie przeznaczone są do peceta. Na ogół to trochę inaczej wygląda. Tutaj mamy nieco spłaszczony, nieco wydłużony, w dalszym ciągu niewielki. To coś pozwala nam podłączyć słuchawki, jak już wcześniej wspomniałem, do konsoli, ale również do peceta, do telefonu komórkowego. Właśnie. Zobaczmy, czy zadziała z moim telefonem.
Bardzo dobrze działają z Androidem. Jeśli chodzi o same słuchawki, no nasza tutaj krótka forma tych unboxingów oczywiście nie pozwala dogłębnie sprawdzić jakości brzmienia, przekonać się, co te słuchawki potrafią. Tym niemniej z pewną dozą ostrożności mogę powiedzieć, że dźwięk jest bardzo dobrej jakości, lekko ocieplony, całkiem szczegółowy. No, na, jeśli chodzi o więcej wrażeń, to nie obędzie się bez wielogodzinnych sesji z tymi słuchawkami, użytkowania ich na różne sposoby. Jestem bardzo ciekaw, co potrafią, zarówno z Androidem, jak i z P C-tem i oczywiście z PlayStation pięć. Ja jestem Grzesiek Karaś, byliście na kanale P C Formatu. Dajcie znać, czy podoba Wam się taki japoński niemal PlayStationowy design najnowszych Arctisów, jak również oczywiście co sądzicie o samych słuchawkach SteelSeries. Dzięki, że byliście z nami. Do zobaczenia, do następnego razu.